Siemano, z tej strony Żółty i dziś zobaczymy bitwę, która jest najpopularniejsza na YouTubie z całej gry World of Tanks. Tak, to co tutaj widzicie ma 2,7 miliona wyświetleń. Nie ma bitwy we wocie, nie liczę oczywiście shortsów czy tam jakichś, bo ja wiem, kompilacji śmiesznych czy muzyk związanych z wotem, tylko samą najnormalniejszą bitwę. I tak, to jest najpopularniejsza bitwa na YouTubie w World of Tanks. I też nie liczę tutaj oczywiście Mir Tanków ani World of Tanks Blitz, bo też to troszeczkę inaczej wygląda, ale generalnie najpopularniejsza bitwa na YouTubie z World of Tanks to jest właśnie to. Grill 15, słuchajcie, bitwa naprawdę rozegrana bardzo dawno temu, bo z okolic sierpnia 2020 roku. I ile tutaj będzie damage'a, jak ta bitwa wygląda, nie mam absolutnie żadnego pojęcia. Natomiast dziwnym faktem jest to, że główny bohater gra tu Grillem 15. O ile Grillek sam w sobie nie jest jakimś mega ciekawym pojazdem, to jestem naprawdę ciekaw, co tu się w tej bitwie stało, że jest ona tak popularna. No jednak 2,7 miliona wyświetleń, słuchajcie, na YouTubie. To jest, no, olbrzymia wartość. Jedzie Udest. Te poprzednie blindy ciekaw jestem, czy weszły. Nie wiem też właśnie, czy tu będą wyniki końcowe bitwy. W ogóle bitwa to jest spotkaniowa. Mamy jednego kapa. Na razie tutaj, tak szczerze, to nic ciekawego. Jedyne ciekawe rzeczy, jakie tutaj się zadziały, no to te blindy. No ciekawostką jest jeszcze to, że tutaj ten grillek gra na ósme tiery, ale w ogóle piszcie w komentarzach, czy znacie tą bitwę, czy widzieliście ją rzeczywiście, bo patrząc na liczbę wyświetleń, to raczej niektórzy z was powinni ją widzieć, zobaczyć, no ale tak jak mówię, ja jej nie widziałem, jestem ciekaw, co tutaj się wydarzy, o ile, nie wiem, cokolwiek się wydarzy, ale patrząc, mówię jeszcze raz, na tą liczbę wyświetleń, to przewiduję, że tutaj będzie najlepsza akcja WOT, nie kupuj, Defender OP, kup 3, czy coś tam. Na razie nic się nie dzieje, <laughs> nawet nie wiem szczerze, co mam opowiadać. Na razie wszyscy giną, 0 do 2, kolejny blindzik. No i nic, grillek sobie stojący. Nic ciekawego się nie dzieje. Na przepychaczu M100 Truja, AMX65T, Rene. No tak na razie bez polotu. Mam nadzieję, że naprawdę coś tutaj się będzie działo, bo jak nie, to całe te 15 minut pójdzie na marne. 60 TP zniszczył ISA 2. Okej. I teraz Panzerkampfwagen zniszczył 60 TP. No czy tu coś się będzie działo, czy nie? Widzę, że Gold jest załadowany. No Goldy są potężne na grillu 15. Sam grill 15, no w momencie, kiedy został zastąpiony za WT AUF 100, no to naprawdę był o tyle fajny, że naprawdę miał dobrą moc silnika i naprawdę zapieprzał.
Aczkolwiek obecnie jest trochę takim, no nie że mułem, ale takim spowolnionym szybcikiem, bo oczywiście bez pancerza, nieobrotową w pełni wieżą, gdzie w ogóle z tego co kojarzę, na serwerze RU chyba Grill 15 ma w pełni obrotową wieżę, jeżeli się nie mylę, co jest ciekawe. Drugi frag. Ej, jestem ciekaw. <laughs> Ej, 15 fragów? Nie, bo już jednego fraga zrobił 60 TP, ale 14 może? Może to jest tego typu bitwa. Naprawdę nie oglądałem, a jak oglądałem, to naprawdę nie pamiętam tej bitwy. Czy coś tutaj się takiego mega zadziało. Ładny strzał za 765. 3 do 4. Bazę niby 3 kapuje, ale to jest spotkaniówka, czy jakkolwiek się ten tryb nazywa i tutaj kapowanie bazy jest naprawdę powolne. I no, w dolną płytę PZ nie jest to pewny strzał, chociaż mając taką penetrację na kumulu jak tutaj Grillek, to raczej no, można się spodziewać przebicia. 4 do 8, oj, chyba nie chcę nic mówić, ale nie, patrzcie, Mauerbrecher zrobił fraga, czyli tutaj nie będzie tego medalu za 14 fragów, Jezu, już nie pamiętam jak on się nazywa. No to 13 fragów też bardzo imponujące. Na 10. tierze zrobić 13 fragów, to jest wow, ale... No okej, zobaczmy, jest 6 do 9. Agresywna gra Grillem 15, 1976 damage'a obecnie. Jak widzicie, nie ma tutaj nawet jeszcze pokazanych łącznej liczby HP obu drużyn. No mówię, bitwa sprzed 4 czy już prawie 5 lat tak naprawdę. To dosyć drogie było. Bardzo drogie. Jak jeszcze proszę, to dwa razy trafił. Arta jeszcze KD. Moto Kacydyś. 5 fragów, słuchajcie. 3000, przepraszam, 2311 damage'a. Okej, o ile 5 fragów rzeczywiście coś ten, ale <laughs> czemu ta bitwa jest tak popularna? 7 do 10. Ja naprawdę w całej swojej karierze wotowej, czy to oglądając polskich twórców, czy gdzieś tam czasami trafiało się też zagranicznych twórców oglądać, to pamiętam kilka bitew, które naprawdę robiły wrażenie. Pamiętam lodówkę, przepraszam, Godzillę na Siewierogorsk, mapa Siewierogorsk taka kiedyś była, ale tutaj fart, chyba Faja nawet ją prezentował. Pamiętam, jak Faja w serii Pokaż co potrafisz pokazywał bitwę na Batchacie 25T na... Już nie pamiętam jak się nazywała ta mapa, ale na... Jakaś tam francuska babka gadała, Jacqueline pamiętam miała na imię i Faja po angielsku gadał. Były gdzieś tam bitwy z ostatnim pociskiem robiąc Fadina, tak? Ostatni strzał, ostatni frag. Arta sama na 5 tu została, też pamiętam. No ale tej bitwy tak jakoś... O wow. Arta chyba miała kiedyś trochę mocniejsze te heki, widzę. 8 do 11, 6 fragów. Czyli cały czas możliwość na zrobienie 13 jak najbardziej. 3490 damage'a. Kolejny zginął. No, to Grillek zostanie sam na 7, z tego co tutaj rozumiem. Chociaż jeszcze jest Centurion.
No. Najgroźniejszy to i tak grillek z przeciwnej drużyny i artyleria, co by nie mówić, bo jednak artyleria takiego grillka to może mieć na hita, jak dobrze wyceluje i strzeli. M103 zniszczył artylerię, HTW oczywiście. Jeszcze coś więcej, ten M103 jedzie, jedzie. Okej, czyli zgaduję, jeżeli miałbym rzeczywiście zgadywać, że Centurion po prostu zaraz też zostanie zniszczony i Grillek sam na 7 zostanie. Ale czy wygra? Znaczy to spodziewałbym się, że tak. <laughs> Teraz już na 6, ale nie wiem, nie wiem. Fajnie, że taka bardziej agresywna gra tym grillem, no ale to ósme tiery troszeczkę innymi zasadami się rządzą. A czy Grill 15 ogólnie dzisiaj jest do polecenia? Wiem, że ludzie na natarciu tym często grają i nawet znam takich, co to sobie chwalą. Na szczęście natarcie się skończyło, a samego Grilla 15, o ile ja lubię styl gry, tam kampić sobie z tyłu i po prostu strzelać, no to trzeba to lubić po prostu. Według mnie są lepsze te deki 10 tieru niż Grillek, ale kto co tam lubi. Został M103. 30% to się tutaj napisał. Dwie arty, Rene i Skorpion G. No zobaczymy, czy rzeczywiście będzie te 13 fragów, no. W takim wypadku szkoda, że 60 TP albo Mauerbrecher zrobił fraga, nie? Bardzo szkoda. O! No i chyba ku temu idziemy. 9 fragów, za chwilę pull. W ogóle pula na 10 tierze robić to też jest... To naprawdę bitwa musi się fajnie ułożyć. Zazwyczaj takie medale, przynajmniej w moim wypadku, robi się na tierach niższych, gdzieś tam, ja wiem, czwórki. Chyba, o ile na czwórce w ogóle jest pull. Mi się pula takiego, oryginalnie pula, gdzie rzeczywiście medal za niego dostałem, to chyba był na P43 bis, w ogóle też u Fai, tak swoją drogą, tak o Fai tutaj gadamy, to mi się przypomniało kilka lat temu. Wcześniej na pewno na PZB2 zrobiłem 10 fragów, ale chyba nie dostałem za to medalu. Także oskamowali mnie po raz drugi w WG. Oho, proszę. No! Jakby Centurion pierwszy strzelił. Ale okej, okej. Dwóch ładowniczych w ogóle nie żyje. 38,8 sekund przeładowania. 9 fragów. Okej, został Skorpion G. Wszystko tutaj jest niebezpieczne, bo Skorpion ma na hita i Centuriona, i nas. Znaczy Centuriona jak polosuje. O, jeszcze drugi ładowniczy. Zobaczcie, dzisiaj używanie apteczki wyleczyłoby już każdego załoganta. No ale tutaj, jak widzicie, te czasy, kiedy trzeba było wybrać jeszcze, kogo dokładnie naprawiamy.
Zmienił się ten Wargaming, a bardziej WOT przez te kilka lat. Jest kapowanie bazy. O ile to nie Skorpion G, no to któraś z artylerii, ale co w takim przypadku najlepiej robić? Według mnie nie wiem. <laughs> W sensie to zależy. Mamy kilka opcji. No najlepiej niby byłoby się trzymać z Centurionem, bo o ile którykolwiek by z nas zginął, no to Centurion czy my mielibyśmy pole do popisu, że możemy jeszcze oddać strzał w takiego Skorpiona, który to nie on kapuje. Patrzcie, jaką zasadzkę zrobili. Skorpion jest tam, kapuje ktoś tutaj, czyli jedna z artylerii, albo GW Tiger, albo M53. Zapewne za kościołem, no właśnie. Sam na trzech tutaj Grillek został z zepsutym ładowniczym. Czasu jest dużo, ale pytanie, gdzie jest jeszcze druga artyleria? Czy ona gdzieś z tyłu stoi i kampi? Dobre pytanie. Okej, ładowniczy naprawiony. I nie ma tutaj, okej. Skorpion też nie wychyla. Widać, że główny bohater czeka na Skorpiona G, ale nie wiem, czy to by było dobre, żeby tam wyjechał ten Skorpion G. W sensie dobre dla Skorpiona G oczywiście. Raczej tam będzie stał za tym budyneczkiem, tam są fajne krzaczki. I tu raczej już będzie za kościołem widać... O! Okej. Tego to się... Okej, tutaj też nie? Gdzie jest ta artyleria? Tam? Ej, naprawdę, spodziewałbym się, że jest za kościołem. Ja tych trybów za bardzo nie gram, tych spotkaniówek. Ja tutaj troszeczkę inaczej bym zagrał. Rzeczywiście za kościołem artylerią stanąć, obrócić się w stronę wody i czekać, aż wyjedzie Grillek właśnie. Skorpion i tak pilnuje tyłów. I to by była dobra taktyka. Czyli teraz Grillek jedzie na Skorpiona. Jeszcze półtorej minuty ponad do końca. Jest i Skorpion, który się nie spodziewa tego w ogóle. Ładny strzał. Uciekać od artylerii. 10. frag. Arta nie zjeżdża z kapa. No czy to jest dobre? Tak średnio, bo teraz Grillek ma naprawdę duże pole do popisu. Ma tyle flanek, z których może realnie wyjechać, że no... O! Okej. M53 kapuje. M53 bardzo niebezpieczna artyleria. Nie dość, że ma obrotową wieżę, co pomaga jej w momencie, kiedy musi strzelić nie z satelita, tak po prostu, o, to wtedy jej się tak nie rozwala ten celownik. No i to działo też, ta lufa jest przemocarna M50.
No a tutaj Grillek widzę chyba objeżdża dookoła. No ale to jest chyba jeden z lepszych manewrów, jakie zawsze można zrobić w tej grze. Po prostu zagrać mądrze i objechać danego przeciwnika, żeby nie spodziewał się, z której strony zajeżdżamy, a już najlepiej jest w ogóle zamarkować to, że gdzieś jedziemy. Przeciwnik myśli, że tam jedziemy właśnie, a my wracamy i wyjeżdżamy jeszcze z innej strony. To jest w ogóle game changer, no ale to takie proste taktyki. No widzicie, on się na przykład w ogóle tu nie spodziewał, a zostało 1,5 minuty do końca bitwy. Czy się uda? Jestem ciekaw, czy rzeczywiście to będzie wygrana. Nie wiadomo, gdzie jest GW Tiger. O, obydwoje mają siebie na hita. Może tutaj będzie ta jakaś niesamowita akcja. Ogólnie ta bitwa jest super, mega dobra. Jakby 7000 damage'a, tak? Ale według mnie są lepsze bitwy <laughs> że, na YouTubie aniżeli ta. No ale ilość wyświetleń nie znaczy, że bitwa musi być jakaś super, mega najlepsza, tak? Jakby to nie jest ten wyznacznik. GW Tiger się wyspotował jakimś cudem, a Grillek nie. Którędy on tu podjeżdża? Tędy. Podjeżdżaj, dziadek, podjeżdżaj. Okej, i... No nie, no bokiem. Ale myślałem, że jeszcze będzie jakieś mocniejsze walnięcie. No dobra, są wyniki bitwy, czy nie? No i mamy, słuchajcie. Także wygrana bitwa MK. No czego by się tutaj innego po tym spodziewać? 7,5 tysiąca damage'a, 12 fragów, 1390 expa podstawy. No, reszta teamu trochę średnio, <laughs> że tak powiem. 1648 zarobku, bardzo dobry zarobek. Każdy strzał wszedł praktycznie. Znaczy, każdy strzał, który już został, bo zostało 18 wystrzelonych, 15 trafionych i 15 z przebiciem, także może nie, że wszystkie, ale wszystkie, które weszły, trafiły czołg, to i weszły z damage'em. Czy to była najlepsza bitwa, jaką w życiu widziałem? Nie, ale chyba ją tak nazwę. <laughs> No nie, no dobra bitwa, nie ma co się oszukiwać tutaj naprawdę i trochę farta, i trochę skilla jak najbardziej było. Aczkolwiek 2,7 miliona, może wy wiecie, czego to jest zasługa, bo jak dla mnie to no trochę ciekawe. W każdym bądź razie, dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Niory.
Corazzato nemico eliminato.